Yeah.
Cześć, dzisiaj zajmę się wymianą suportu. Ten suport, który jest tutaj, widzicie, on jest zużyty, on ma potężne luzy. Też ten suport pracuje na tak zwanych wiankach. To jest rozwiązanie, które tam było kilkadziesiąt lat temu stosowane. To tam, tego powiem szczerze, tego się nie opłaca tak naprawdę naprawić. Lepiej od razu wziąć i zrobić, że tak powiem, taki tuning i wymienić na suport na łożyskach maszynowych. Jak to wygląda w środku, czyli ten suport na wiankach, a suport na łożyskach maszynowych, za chwilę Wam pokażę. Zaraz to wezmę, zdemontuję i w następnym filmie będziecie widzieć, na czym polega różnica. No witajcie z powrotem, jestem. Tak jak obiecałem wcześniej, pokażę Wam różnicę między łożyskami, wiankami, a łożyskami maszynowymi. Różnicę w suportach. Jak już gołym okiem widać, suport na wiankach składa się z dużo większej ilości części, tak, bo tu mamy wianki, one są z jednej i z drugiej strony. Tutaj tak widać w środku, no, tu jest miseczka jedna, tu jest wianek, nawet się już wszystko widzicie się rozsypało. Ten cały wianek się rozsypał, widzicie, o. Rozumiecie, o, takie po prostu hity technologii przed kilkudziesięciu lat. To jest ośka i tu są dwie miseczki, w których te wianki się znajdują. I tu jest nakrętka kontrująca. Ta jedna miseczka już jest nakrętką, że tak powiem, taką zespoloną. A tutaj macie miseczkę, to jest z lewej strony rowera, miseczkę i nakrętkę kontrującą. I to wszystko trzeba tak skręcić, żeby nie miało luzów. Tylko że tak naprawdę za chwilę luz powstaje na wiankach. To jest taka konstrukcja na 2 dni, żeby to działało. A tutaj jest na łożyskach maszynowych suport. Jak widzicie, tutaj tak naprawdę jest dużo mniej części, które są jakby osobno. To wszystko jest razem zwarte. Łożysko, które widzicie tutaj, jest to samo, jest z drugiej strony pod tą miseczką. To jest z dwóch stron zamknięte. Jest smar w środku, są kulki w środku. To jest przede wszystkim dużo trwalsze w użytkowaniu, mocniejsze, lepiej to pracuje. To zaraz od razu użytkownicy po takiej zmianie z takiego suportu na takich wiankach na taki odczuwają, że po prostu o wiele, wiele lepiej, lżej się jedzie. Bo jest po prostu wszystko sztywniejsze, lżej się kręci. A nakrętka z drugiej strony to jest taka mufa, to jest kontrująca, tak, z lewej strony. I to jest cały mechanizm suportu na łożyskach maszynowych. Szybciej się montuje, lepiej to pracuje. A to, co tu widzicie, jak takie coś macie, jesteście w serwisie, zapytajcie, czy chce się wymienić serwisantowi z czegoś takiego na takie coś, uwierzcie mi, nie wrócicie już do tego na pewno nigdy. Tu oczywiście tak wygląda mufa tego suportu. Ja to wszystko ładnie umyję, wyczyszczę. Tutaj mam specjalne narzynki. Na nowo przelecę cały gwint. Mam też do planowania frez tutaj ścianek, też to będzie z jednej i z drugiej strony nagwintowane, nafrezowane, umyte, wyczyszczone i będzie skręcone na cacy, więc właściciel rowera na pewno będzie zadowolony. Więc biorę się dalej, a w następnym filmie Wam pokażę, jak jest to skręcone, jak to wygląda na ramie. Nara. Mufa jest jakby częściowo jest oczyszczona, ale chciałem Wam pokazać jeszcze jedną ważną sprawę, bo możecie o tym nie wiedzieć, a to może naprawdę bardzo poważnie, że tak powiem, uszkodzić nowy suport, który będziecie zakładali. Ta śrubka tutaj, widzicie ją. To jest taka śrubka. Chodzi o to, że to jest śrubka, która trzyma jakby cały taki ślizg, element prowadzenia linek. Tak? Ta śrubka przykręca to, żeby to trzymało się sztywno. Z racji tego, że suport na łożyskach maszynowych ma inną konstrukcję, jak ten zwykły na wiankach, ta śrubka w tym momencie może Wam przeszkadzać. To od razu poczujecie, jak będziecie wkładać tą mufę tutaj, znaczy suport w tą mufę, poczujecie taki, że coś tam trzyma. To jest ta śrubka. Co należy zrobić? Ją po prostu należy wziąć i wykręcić, albo znaleźć i po prostu znaleźć krótszą, tak żeby była równo, żeby była równa potem z całym tutaj tą powierzchnią, tak, żeby nie wystawała. Lub jak nie macie, to po prostu podłepek tej śrubki, która trzyma ten element. Tak, tutaj widać, może będzie ładnie w miarę. O, widać. Tu dać jakąś tam podkładkę, jedną, dwie, żeby ją po prostu skrócić, żeby tutaj po prostu nie wystawała, tak? Pamiętajcie o tym, że to jak na chama wkręcicie suport na łożyskach maszynowych, będzie problem, możecie uszkodzić cały suport. Pamiętajcie o tym, żeby tej sprawy przypilnować. No a teraz spójrzcie właśnie, ja tu sobie ją od spodu wykręcam. Widzicie? Ona mi się chowa, tak? O, i jest już równo z powierzchnią mufy. I w tym momencie spokojnie włożycie sobie suport, nie będzie o nic haczył, ale pamiętajcie, że po prostu tutaj trzeba albo dać krótszą śrubkę, albo dać dwie, trzy podkładki, tak? Żeby ten dystans zachować, żeby tutaj to nie wystawało już, nie? Dobra, do następnego w następnym filmie.
No, teraz co? Teraz biorę się za, że tak powiem, gwintowanie czy przegwintowanie gwintów, które są, wiadomo, w ramie. Po prostu po to, żeby bardziej prosto i bezproblemowo mi się wkręcił suport z jednej i z drugiej strony. No, wygląda to w ten sposób, że masz specjalny taki przyrząd, obracasz nim tak, raz w jedną, raz w drugą. No i potem to wszystko wykręcasz i gwint już jest, że tak powiem, oczyszczony, zrobiony na nowo. Nie będzie problemu potem, żeby ten suport wkręcić w tą mufę. Przede wszystkim chodzi o to, żeby on szedł ładnie, płynnie i prosto, bo jak źle się zacznie wkręcać od początku, to wyjdzie krzywo na końcu i jest problem potem, żeby on też ładnie się obracał, ładnie pracował. Do następnego. Zatem w następnym filmie Wam pokażę planowanie mufy. Tutaj widzicie przyrząd do planowania powierzchni mufy suportu, czyli ścianki. Ścianki po prostu też się potrafią wykrzywiać i trzeba je po prostu co jakiś czas wziąć i ładnie splanować, żeby były równe, proste, bo wtedy wszystko ładnie prosto wchodzi, ładnie się wszystko prosto układa. Oś jest w linii prostej, nie po jakimiś skosami dziwnymi. Oczywiście planuję to z jednej i z drugiej strony. A polega na tym, że po prostu teraz biorę i przekręcam, tak na przykład to jest taki efekt i te frezy zdzierają no, pewną część powierzchni aluminium, żeby wyrównać ładnie, żeby ta ścianka była jak najbardziej równa. To samo robię z drugiej strony, po prostu to wszystko tutaj odkręcam i przekładam na drugą stronę ten cały element. No, w następnym filmie pokażę Wam, jak to wygląda po ściągnięciu. Więc mufa została planowana, przegwintowana i teraz będziemy wkręcali ten suport, tą mufę i zobaczycie, jaki będzie efekt tego wszystkiego. Więc wkręcamy, zobaczcie sami. Znaczy nie macie tam bardzo wiedzy o tym, ale to normalnie idzie palcami go wkręcić. Gdybyśmy nie przegwintowali tego, ja przypuszczam, że to była po prostu walka z kluczem już i już dociąganie, już takie na chama, a tutaj po prostu faktycznie do zera, czyli do ścianki, tak? Widzicie? Dokręciliśmy sobie to palcami. I tylko teraz wezmę specjalnie klucz dynamometryczny i dokręcę to 40 newtonometrami, bo tak wymaga producent, tak? Czyli dokręcamy według danych producenta kluczem dynamometrycznym, nie na oko, i to wszystko musi grać, nic nie będzie się skrzypieć, nic nie uszkodzimy. Zauważcie, że tutaj nie ma praktycznie żadnej szpary między elementem suportu a ramą, a to przez to, że została właśnie tutaj ta mufa cała splanowana, jest równa, to wszystko ładnie równo teraz przylega, tak? No i działamy dalej, do następnego.
I suporcik założony, kręci się płynnie, cicho, nic nie trzeszczy, sztywny, także głowa mała. Teraz co, założę korbę z jednej i z drugiej strony, zamontuję łańcuch, smaruję napęd, to wszystko jeszcze wyreguluję. I co? I będzie Pan zadowolony. Pozdrawiam, na razie, cześć.